Cześć kochani, zapraszam Was na nową gazetkę do Rossmanna. A zrobię taki osobny przegląd, gdzie będą same zestawy dla panów i dla pań, jeżeli chodzi o właśnie o kosmetyki. Tutaj jak widzicie macie farby w promocji z Sayosa na 22 zł. Lecimy na kosmetyki, 32 zł, fajna tutaj jest kolekcja różowa i tutaj macie kremy 50+. To są kremy przeciwzmarszczkowe do cery dojrzałej. Tu mi pani zachwalała, jest 60+ i 70+, tak więc możecie kupić mamie, babci w prezencie taki kremik. W tej serii również znalazło się serum i tutaj mamy serum liftingujące za 28 teraz złotych. Tutaj jeszcze była jakaś rzecz za 27, ale znikła z półek. Nivejka też ma swoją promocję, 3 w cenie 2, ale jeżeli chcecie pojedynczo, to za 11,50 kupicie też kremy. Tutaj są za 6 zł zwykłe kremy, więc 3 w cenie 2 się opłaca. Ten duży krem Nivea przeceniony jest na 18 zł. Tutaj widzę wszystkie produkty z Nivejki 3 w cenie 2. U góry są promocje kremów na 34 i 40 zł. Na samej górze jest kolekcja ta chyba najdroższa, bo to są te takie kremy mocno wspomagające poprawę skóry, jak na przykład jakieś sera, kremy przeciwzmarszczkowe. I teraz zamiast 95 zł możecie zapłacić niższą cenę, bo jak kupicie 3 produkty, to zapłacicie za 2, więc można wziąć krem i na przykład serum. Ta czarna linia jest też podobno bardzo fajna. Nigdy się nie skusiłam, bo ceny mnie przerażają, ale wiem, że niektóre rzeczy warto kupić, bo pomagają. Chociaż ja ostatnio idę pod nawilżenie i następnym razem nagram Wam taki przegląd, gdzie pokażę Wam, czego ja używam, co Wam mogę polecić i co naprawdę fajne jest. Całe życie używałam w ogóle Nivejki, to jest najlepszy hit i jakoś tak mało mam z tych zmarszczek, nie wiem, czy to przez to. Te serum jest podobno cudowne, teraz na 71 zł przecenione. Ja po demakijażu buzi nakładam właśnie takie serum i nakładam krem nawilżający, wklepuję i idę spać, więc takie kremy Wam i sera polecam, bo są naprawdę fajne. Oczywiście kwas hialuronowy też jest fajny. Tutaj ta firma też jest podobno ciekawa, 27 zł macie na przykład taką maskę nawilżającą na noc. Znaczy na noc, ja zazwyczaj stosuję takie maski przed spaniem i chyba ją sobie wypróbuję, zobaczę, czy jest fajna, na pewno dam Wam znać. Co mnie zaskoczyło, to produkty do paznokci. Tutaj macie wszystko i waciki, zobaczcie, i pilniki, i toniki.
Te cleanery całe. No jest tego widzę nawet sporo. Nożyczki, cążki, no i sztuczne paznokcie. Zobaczcie, ile tego jest w Rossmannie. Są jeszcze naklejki, które są nawet, powiem Wam, ładne. I tutaj na przykład za 4 zł możecie wybrać sobie naklejeczki albo o, na przykład takie złote za 7 zł, teraz nawet za szóstkę są. No, powiem Wam, jestem bardzo zaskoczona tą częścią tutaj ścianki takiej małej, gdzie są właśnie te produkty. Co jeszcze zauważyłam w Hebe, to będzie następny taki przegląd Hebe, są z przodu kasy takie boksy, gdzie macie ostatnią szansę. <laughs> Ostatnią tą szansę, ostatnią lubię Wam pokazywać. I tam są naprawdę fajne produkty i nagrałam to, jutro wrzucę Wam na kanał, tak więc jutro zapraszam na przegląd Hebe. Tutaj macie sztuczne rzęsy, kępki, nie znam tej firmy. Jak ktoś jest zainteresowany, to zostawcie komentarz, to Wam podpowiem, jakiej ja firmy używam, z której jestem bardzo zadowolona. Tutaj macie promocję na tusze z 35 na 19 zł. Są to bardzo fajne tusze do rzęs. Polecam ten czerwony i różowy. Tutaj na dole ten obok fioletowego jest też fajny. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze w promocji. Ja tak przelecę Wam tymi firmami, żebyście zobaczyły, co jest w promocji. Może akurat Wasz regał z ulubioną marką będzie miał kuszącą promkę. Tutaj mamy Wibo i z Wibo polecam Wam na pewno te pomady do brwi. Teraz za 28 zł na 15,50 i ona mnie tak kusi. Mimo że gdzieś tam sobie robiłam brwi, to i tak zawsze poprawiam kształt, bo to i tak odrasta, wiecie, to trzeba gdzieś tam zawsze podkreślić. Są też fajne ołówki, które mają z drugiej strony taką szczoteczkę. Bardzo lubię też takie rzeczy. Tutaj mamy, właśnie, tutaj też jest taka, o widzicie, ze szczoteczką, fajna, 11 albo 18. Teraz nie wiem, która tu jest cena, bo tak poprzyklejane jedno koło drugiego. Te zestawy są bardzo fajne. Macie jaśniejszy i ciemniejszy kolor. Oczywiście możecie użyć tego też jako cień do powiek, bo one są takie uniwersalne. 24 zł teraz w promocji. Tam od razu jest też pędzelek taki ze szczoteczką.
No i tutaj chyba nic już więcej nie będzie, ale zobaczcie, ile jest pędzelków. I ten jest do henny. Wzięłam go dlatego, bo raz, że dyszka, a dwa, szukałam właśnie takiego cienkiego pędzelka, by nakładać sobie właśnie na brwi te cienie. No i tutaj szukam, ale nie znam tych firm. Ale zobaczcie te różowe, jakie ładne, od 17 do 15. Tu macie gąbeczki, takie aplikatory do cieni. Co tutaj jeszcze? Kulki do masażu buzi. Podobno bardzo dobrze to działa. Ja używam od jakiegoś czasu, ale żeby były efekty, no to wiecie. No, jeszcze nie ma. Tu są fajne, bo macie gąbeczkę i pędzelek i tym pędzelkiem można nakładać sobie cień na brwi, bądź w ogóle modelować brwi. Te za 20 zł żyletki polecam. Ja sobie nie wyrywam, a tym zaczęłam golić brewki i naprawdę są fajne, bo one nie są ostre. Już moja pani, moja Ania kochana od brewek mi doradziła i od tej pory zawsze je kupuję i używam. Na długo starczają, tak więc polecam Wam też. Tu mamy różne opaski. O, no i to ze mną wróciło do domu. Piękne są te spineczki. Tak szukałam takich różowych, bo były kiedyś różowe, nie ma, ale one mają złote takie drobinki jakby wtopione w kryształek i teraz promocja jest za dwie sztuki 8 zł, tak więc jak macie u siebie, to zobaczcie, bo naprawdę polecam. 16,90, czyli niecałe 17 zł. Kolczyki, jak widzicie, jest duży wybór. Tutaj 23 zł, no niektóre są droższe, niektóre tańsze. Tu na przykład takie też 17 zł. Tu mamy na przykład łańcuszek, niecałe 28 zł, bardzo ładne kryształki. Tutaj macie misia, też chyba 28, tak. No mówię, tutaj naprawdę są różne ceny, bardzo ładne są niektóre. Zobaczcie, ile tego jest. Ja nie wiem, czy to w każdym Rossmannie jest taka ściana cudownych rzeczy, ale już obniżyły panie kubki. I tutaj zrobię Wam przegląd wszystkich rzeczy, które są przecenione. Mamy talerzyki, widzę, na promocji. Tutaj są te świąteczne kubki, szklanki. No, kubeczki są za 19 teraz złotych, zobaczcie. I ten jest fajny pierniczek. Już Wam pokażę, jak on wygląda, tak? Fajne ma to ucho.
Jutro w ogóle nagram Wam zestawy, bo też jest dużo fajnych obniżonych. Tutaj polecimy po tych, co tutaj mam na tej ścianie. Tak więc zobaczcie, te duże niwejki teraz możecie kupić za 13 zł. Nieważne, że to jest szata świąteczna, krem jak krem, ale to jest naprawdę tanio. W Hebe chyba jest teraz promocja 3 za 2. To jutro zobaczymy, bo już nie pamiętam tyle tych rzeczy miałam w rękach, że po prostu nie pamiętam, które, jakie ceny, ale zobaczcie, te zestawy są wszystkie w promocji. Teraz przelecę z Wami, pokażę po kolei, co jest. Może akurat coś Wam tu wpadnie w oko i coś Wam się spodoba. Tu jest fajny zestaw, bo nie dość, że macie serum, to jeszcze tą maszynkę, którą właśnie trzeba likwidować zmarszczki albo podnosić podbródek, <laughs> konturować sobie owal twarzy i tak dalej. Tutaj dla panów zestawy teraz będą. Podobno ładnie pachnie. Wąchałam tylko raz, no nawet tak fajnie pachnie, powiem Wam szczerze, ale kosmicznie drogi. No więc jeżeli ktoś lubi, to może Wam się opłacać. Będzie ten zestaw, bo on teraz kosztuje 240 zł. Zobaczcie, jakie fajne poduszki, 40 zł, takie jakieś ciacho, czy co to jest. W Rossmannie możecie kupić. Co tu jeszcze Wam pokażę? Za 10 zł są, czekajcie, to są takie do pakowania prezentów jakieś chyba tasiemki, tak mi się wydaje. Tu mamy obrusy, zadyszkę i no powiem Wam, że te autka mnie bardzo zaciekawiły, fajnie wyglądają. Ciekawa jestem, czy ktoś ma taki obrus 150 na 180. To jest taki jak, nie jak cerata, tylko to jest taki jakby papier. To są chyba takie jednorazówki, bo Pierwszy raz w ogóle miałam w ręce taki obrus. Zaglądałam oczywiście moją łapką do środka, więc to jest takie jak papier, coś w tym stylu. Na pewno mam tutaj osoby, które wiedzą, o co chodzi. Podkładki świąteczne, zobaczcie, 6 zł, za 5 zł. Są też za 5 zł takie gwiazdki i choinki, gdzie możecie włożyć sztućce. O, tutaj na przykład są takie czerwone z taką białą śnieżynką. Tam za 16 zł są obniżone już jakieś dekoracje. No, powiem Wam, że Rossmann się postarał i wcześniej poobniżał fajne rzeczy. Tutaj są jakieś czapeczki, to chyba są spinki. No i zobaczcie, obniżone są na 12 zł poszewki na poduszki. Tylko oczywiście najładniejsze już się sprzedały, więc jeszcze gdzieś tam możecie upolować jakąś perełkę, na przykład ta jest ładna. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Nie, mam jeszcze lepszą, czekajcie. Ale ładna. To więc za 12 zł teraz w Rossmannie. Tu widzę, jakieś aniołki są obniżone na 9 zł. Bardzo ładny jest ten biały. I tu mamy w słoiczkach, to też skarpetki, gdyby ktoś nie wiedział, 21 zł. Tutaj też są zestawy skarpetek, 28 zł z termoforem. Tak więc taki zestaw można komuś wrzucić pod choinkę. Zobaczcie, od razu termofor, bardzo cieplutki, milusi, różowy bądź czerwony. Przy kasach one u mnie są, tych samoobsługowych. Bardzo przyjemne. Oczywiście w dotyku, ale też przyjemnie robią. No i co? Mamy tutaj zadyszkę, zestaw choineczki z łyżką, to jest zaparzacz. I tutaj do brwi, by rosły szybciej, taki zestaw za 15 zł. Tak więc, kochani, zapraszam Was na wcześniejszy przegląd dzisiaj do Action. Promocje tygodnia bardzo fajne. Wczoraj wleciała IKEA i Pepco. Też Was bardzo serdecznie zapraszam. Pepka dzisiaj nie będzie, bo dopiero wróciłam, tak więc, kochani, jutro będzie dużo fajnych rzeczy. Na Vlogsyla wleciał Jysk, na który również Was zapraszam, a jutro jadę nagrać Wam coś, co obiecałam, że będzie w przeciągu 2 dni, więc jutro nagram i pojutrze wrzucę. Będzie petarda, będzie też IKEA za 2 dni, tak więc, kochani, życzę Wam miłego weekendu, miłego weekendu. <laughs> Dopiero co się tydzień zaczął, ja już o weekendzie myślę. Wieczoru, kochani, życzę Wam miłego wieczoru, dnia, w zależności od pory, w jakiej mnie oglądacie. Dzięki, że byliście, dzięki za komentarze, łapeczki, subskrypcje, jesteście wspaniali. Dziękuję za każdy cudowny komentarz. Ściskam Was mocno, do jutra, pa!